Siema, siema, Irokez z tej strony. Chwileczkę poczekamy. No dzisiaj <laughs> będzie sporo tematów, bo sobie wypisałem aż siedem, zrobiłem sobie taką krótką ściągę. E, tematy mega istotne, żeby ich po prostu e, nie pominąć, żeby to mniej więcej wszystko było poukładane. E, dzieje się, kochani, dzieje się i ja się bardzo cieszę, dzieje się od paru dni, odkąd tak naprawdę e, wspólnie ogłosiliśmy zjednoczenie. I teraz yy, co się stało? Ja na to byłem totalnie przygotowany, podejrzewam tak samo jak Sławek, Tobiasz, cała reszta, doskonale wiedzieliśmy, co się stanie, że nagle robaki zaczną wyskakiwać i, i robić gówno burzę w internecie a propos właśnie ruchu Zjednoczonych, także e, obserwowałem to wszystko, co się dzieje z przyjemnością, ponieważ sami się po prostu wystawiali na strzał, e, pokazywali tak naprawdę swoją prawdziwą twarz. Możecie całą sytuację przeanalizować sobie, zobaczyć. No powstało wokół tego niezłe zamieszanie. I to same zamieszanie powstało wśród e, ekipy zarządzającej. I to jest najlepsze. Słuchajcie, gdy sobie uświadomiłem tak naprawdę, że kurde, nas nie są potrzebne miliony. Kilkadziesiąt, kilkaset dorąbanych osób, które mają serce, nie sprzedają się za żadną po prostu cenę, jest w stanie zagrozić właśnie całej ekipie rządzącym. To do mnie po prostu dotarło jak grom z jasnego nieba. Mówię, wow, coś niesamowitego. No ale żeby to się stało, no musiało się wydarzyć to, co po prostu było wcześniej. Jeśli mówimy już o tej głównej, gównoburze w, w internecie, siema, siemano wszystkim, no to automatycznie to był pierwszy etap pewnej selekcji, tak? Obserwowaliśmy, jakie są zachowania, z której strony, wszystko monitorowane. Ja jestem człowiekiem, który lubię sprawdzić ludzi, tak? No i to jest całkowicie naturalne, każdy tak powinien postępować. Chociaż czasami o tym zapominam, zdarza się, ale w tej sytuacji stwierdziliśmy, że dobrą zasadą jest to, aby... I to polecam każdemu. Jeśli chcecie sprawdzić swoich znajomych, bliskich, jeśli chcecie sprawdzić obojętnie kogo, wystarczy, że raz zrobicie coś przeciwko tej osobie. A wtedy ta osoba pokaże swoją tak naprawdę prawdziwą twarz. I, i to był punkt numer dwa, który został przeprowadzony, przeprowadzony jako, jako swoisty test, żeby zobaczyć, kto będzie do inicjatywy dochodził, kto od tej inicjatywy będzie odpadał. To jest projekt, który po prostu będzie ewoluował. I to jest mega, mega istotne, że to będzie wszystko ewoluować. Po drodze pojawią się fantastyczni ludzie, o których jeszcze nie mamy zielonego pojęcia, pojawią się zarąbiste projekty, ponieważ to wszystko jest. Dlaczego twierdzę, że to się pojawi? Ponieważ no przez yy, gro, tak jak właśnie Tobiasz ze Sławkiem ostatnio jeździmy po Polsce, yy, I już rozmawiam z tak fajnymi, ciekawymi ludźmi, którzy mają tak dorąbane projekty. Ja oczywiście teraz nie będę o tym oficjalnie mówił tutaj, ponieważ no, e, agenci ró- ró- również tutaj są, także pozdrawiam ich serdecznie. Cieszę się, że em, ci, którzy się mieli wysypać, którzy mają wewnętrzny jad, od razu skoczyli właśnie na, na akcję Zjednoczonych, od razu zaczęli gryźć, e, kąsać. Ja uważam, że wrogów powinno się trzymać e, blisko e, i wtedy jest jak najbardziej wszystko w porządku. Wiemy już, kto kąsa, wiemy, kto kim jest. Prosta metoda bardzo szybko to pokazała. Natomiast to, co dzieje się... Co... A co to za grupa? A nie wiem, co to za grupa. Okej. Jeśli chodzi o to, co teraz dzieje się, no to słuchajcie, okupanci, czyli ci, którzy teoretycznie są nad nami, teoretycznie mówię, zaostrzają rygory. I wszyscy są przerażeni, bo rygory, rygory zostaną podbite w górę i to solidnie. I teraz, kurde, Irokez, co robić? Ja, jak, jak to teraz będzie wyglądać? Kurde, wprowadzałem czerwone strefy, przecież nie będzie protestów w Warszawie. Ja, istny kosmos. Słuchajcie, gdy ja o tym mówiłem parę tam tygodni, parę miesięcy temu, że wszystko pójdzie level up i ludzie jeszcze zaczną otwierać oczy, no to twierdzili, że jestem poschizowany, że mam nie po kolei w głowie. Rzeczywiście, tak ktoś to mógł odebrać. Na dzień dzisiejszy myślę, że tutaj już chyba nie macie wątpliwości, że to nie wróci do normalności. Nie ma takiej zarąbanej możliwości. Jeśli chodzi o to, co teraz władza aktualnie robi, jeśli chodzi o te czerwone strefy, to zobaczcie. Zjednoczeni szczelili, że dziesiątego w Warszawie o dziesiątej rano rozpoczynamy protest. Do tego momentu wszystko było spokojnie. Przeanalizujcie całą sytuację. Nikt nic nie robił, wszystko było ok. Natomiast jeśli jak ogłosiliśmy to wszystko, to nagle zaczęło e, świrować z tymi strefami, nagle podniósł się e, alarm, że coś się dzieje. To jest ewidentny dowód na to, że e, mimo teoretycznie tak małej inicjatywy, jak jest to w, w ogóle przedstawiane w internecie, kurde, oni się naprawdę nas boją. No i tak wydedukowałem, że tak naprawdę potrzebne nam jest, nie wiem, teraz strzelam, stu dobrych liderów, a ta setka może pociągnąć całe tłumy. I oto jest gra. Chodzi o to, że nie uświadamiać już tych, co śpią, niech oni po prostu sobie śpią, niech żyją w swoim świecie. Nie ma na to czasu już teraz w tym momencie. W tym momencie jest czas, żeby my, osoby świadome, żebyśmy byli w stanie się po prostu zebrać i tak naprawdę zacząć przeciwdziałać temu, co się dzieje. To jest ta droga właśnie i oni tej drogi się obawiają. Oni się nie obawiają tych, że, że my obudzimy nagle y, dwa miliony osób, bo to się nie wydarzy. Nie mam po prostu takiej możliwości. Ale obawiają się tego, że osoby świadome spotkają się I pokażą właśnie, na co ich stać. Jeśli chodzi dalej, co się dzieje? Nie wiem, czy widzieliście pobory do wojska. Oni już tam biorą wszystkich. Nieważne, czy jesteś kulawy, czy ci łeb urwało. Jeśli chcesz iść do wojska, to idź do wojska. No i ktoś powie, ja pierdzielę, ale my będziemy mieć armię, co to są za po prostu pojeby. <laughs> To nie są pojeby. To jest, słuchajcie, plan, który jest wykonywany od A do Z, punkt za punktem i jest to plan bardzo mocno przemyślany. I oni tutaj nie pozwolą sobie na to, oni, czyli okupanci, nie pozwolą sobie na to, aby gdzieś popełnić błąd. Czyli wszystko mają poustawiane, plan się realizuje, oni się cieszą, jest wszystko w porządku. Troszeczkę go tam w trakcie korygują, ale wszystko zmierza w bardzo dobrym kierunku dla nich. Ja się pytam, jak długo będziemy dopuszczać do tego, żeby to właśnie szło w tym kierunku. Jeśli chodzi o te wojska, o te pobory teraz, no śmieszne jest to, ale no niestety znajdzie się kilku na przykład fajnych, e, fajnych chłopaków czy fajnych dziewczyn, które będą chciały iść do wojska, które będą chciały coś w tym kraju zmienić i pójdą do tej instytucji. Jest miesięczne przeszkolenie, czyli trzeba zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz, że za miesiąc teoretycznie, teoretycznie, tak, będzie wojna, no bo do czegoś się przygotowują. No i teraz idą tam osoby i teraz trzymiesięczne przeszkolenie wystarczy na to, żeby ze zwykłego człowieka zrobić żołnierza. Z tego co wiem, to rezerwitów, rezerwistów też już zbierają, no ale to dalej nie są żołnierze, którzy są wysoko wykwalifikowani. No oczywiście, że nie. No i teraz pytanie, czy niewyszkolonemu człowiekowi damy broń? Ja bym osobiście nie dał. Nie ma po prostu takiej możliwości. Ym... Więc co się stanie z tymi ludźmi? Cofając się do historii, e, oczywiście nas Polaków, to całkowicie niedawno, gdy wprowadzali stan wojenny, wiecie co oni wtedy zrobili? Facetów zabrali do wojska, ja podejrzewam, że teraz też się to będzie dziać. E, nie wydają im broni, bo po co? Zaczną ich fikcyjnie szkolić, tak? Kulawy biega, bez ręki strzela, e, bo do takich absurdów pomału, doj- pomału dojdzie. Wszystko i wyłącznie po to, żeby w odpowiednim czasie ich zamknąć, ponieważ wiedzą, że to są to ludzie, którzy chcą coś zmienić. Oni najbardziej obawiają się po prostu zmiany. Tego boją się i są przerażeni właśnie przed tym. Oni doskonale wiedzą, co ich czeka, jeśli my połączymy siły. Teraz pytanie, czy do tego chcemy dopuścić? Czy chcemy, aby to wszystko się wydarzyło? Jeśli nie chcemy, słuchajcie, to warto dupy ruszyć z tego internetu, mm, zacząć się jednoczyć. Jeśli zaczniemy się jednoczyć, w tych jednostkach będziemy, zna- znaczy w tych grupach będziemy zna- znajdować dorąbane jednostki. Czyli odszukujemy po prostu w dorąbanych ludzi i dajemy sygnał. Ty, słuchaj, nie wiem, tam zjednoczeni, słuchajcie, ciach, jest taka osoba, chce się dołączyć do projektu, ma taki projekt i zasuwamy, zaczynamy puzzle składać. Wtedy wszystko zaczyna się dziać po prostu momentalnie.
Czekajcie, bo komentarze czytam, tu mnie coś zaciekawiło, ale okej. Jeśli będziemy postępować w ten sposób, tak naprawdę w bardzo szybkim czasie jesteśmy w stanie y, zebrać pakę ludzi, którzy są, którzy dają radę coś zmienić. No i teraz kwestia jest tego, czy czekamy do dziesiątego? Czy czekamy, aż wprowadzą blokady na miasta? Czy może iskra wybuchnie wcześniej? A może w ogóle nie wybuchnie? Nie wiem, jak uważacie. Ja myślę, że jeśli chodzi o tą iskrę, która ma wyjść z Polski, ja w to wierzę z całych sił. Wiem, że inni Słowianie nas wesprzą. Ktoś się teraz może śmiać. Nie ma żadnego problemu. Ale ja w to wierzę. A jeśli człowiek coś, w coś wierzy, jeśli to robi z poziomu serducha, to tak naprawdę jest niezniszczalne. I oni właśnie takich ludzi się boją. Także obróćmy całą filozofię i wykorzystajmy to, co oni robią z nami. Spowodujmy to, że teraz to oni będą się nas bać. Wolnych ludzi. Że to oni będą przerażeni tym, że ich niecny plan nie wypalił. A żeby to się stało, to my musimy przestać się bać. Jeśli policja, która do mnie podchodzi, pozdrawiam serdecznie, i widzi pewnego faceta, który się nie boi, w ich poczynania wkrada się niepewność. Za każdym razem tak jest. Czy to jest policja, czy to jest inna służba, czy to jest inny człowiek. Jeśli potrafię mu popatrzeć prosto w oczy, postawić na swoim, stanąć po stronie prawdy, to wtedy on ma problem. I to jest właśnie rozwiązanie tego wszystkiego. I teraz ktoś może powiedzieć, ha, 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 przecież oni mają wojska, mają policję, Jezu, nie wiadomo co. Ja myślę, że okupanci się boją, że policja rzeczywiście stanie ramię w ramię z nami, ponieważ jest już tak daleko. Mm. Ja wiem, że się tak wydarzy. I to będzie precedens na całą skalę historii. I dlaczego jestem taki pewny, że tym razem się to zdarzy? Bo słuchajcie, żyjemy w tak zajebiście ciekawych czasach. Możemy to nazywać, nie wiem, dyktaturą. Tak bardzo płasko. Możemy to nazywać wojną energii. Możemy to nazywać resetem. Tak czy siak to będą niesamowicie ciekawe chwile, które za chwilę nastąpią. I teraz kwestia jest taka, czy my jesteśmy już gotowi na to, żeby stanąć po stronie prawdy, światła, uśmiechu, szacunku do drugiego człowieka. Ja myślę, że to jest właśnie ten test.
Pozdrawiam Was serdecznie. A zanim jeszcze się pożegnam, to powiem coś ciekawego. Przetestujcie swoich znajomych i zróbcie choć raz coś przeciwko nim. A wtedy zobaczycie, czy tak naprawdę macie znajomych. Czy macie wsparcie. Z ciekawostek na sam koniec, jeszcze jedna sprawa. E, za chwilę będę, kurczę, udzielał wywiadu do Stanów Zjednoczonych, do jakichś dużych rozgłośni. Nie wiem, przed chwilą się ze mną skontaktowali. E, słuchajcie, oni tam nam kibicują z całego serca, doskonale wiedzą, co tu się dzieje i najlepsze jest to, że nawet tam wiedzą, że jest zjednoczenie. Nawet tam to doleciało. Także słuchajcie, Polacy za granicą w Polsce, pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, w jedności siła. Na razie, trzymajcie się. Cześć.